Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, GTA Online Reddit. Także zobaczmy sobie, co ciekawego tutaj społeczność graczy wrzuciła, a więc jeden tutaj ziomeczek napisał coś takiego. Nie zauważyłem tego do dnia dzisiejszego i mamy tutaj banner, na którym jest po prostu coś takiego tutaj właśnie napisane, kiedy tam ożeniłeś się z ignoruj z Binance'em, nie? I tutaj widzimy jakiś ziomeczek. <laughs> No, bardzo ciekawe to rzeczywiście trzeba powiedzieć. To jest akurat jedna z prawd, jeżeli chodzi o GTA Online. GTA Online Mission Design. Mamy tutaj Rockstara, nieskończone buzardy, bo buzardy to w sumie jest helikopter, który bardzo wszyscy boty, organizacje posiadają w swojej ilości. I podpis, czy to jest zabawny gameplay? Jak najbardziej, jeszcze jak bym nawet powiedział. Też tutaj inny wkleił coś takiego, że zgaduję, że 50 tysięcy wzięli sobie w podatek. No i to jest pewna odpowiedź od supportu, że oni tam przepraszają za tam błąd. I w przypadku tego dodaliśmy ci milion do twojego konta jako rekompensatę. I to jest ostrzeżenie, Rockstar skorygował twoje konto i tutaj o 950 tysięcy dolarów. I właśnie, to jest dobre pytanie. Wzięli sobie 50 tysięcy w podatkach, na to wychodzi. Superman ocalił samochód. Leci tutaj ziomek. O, dobra, spadł. O ty kurde. Ale to złapał. Lol. No, a to są naprawdę skillsy niezłe. Dlaczego Rockstar nienawidzi motocyklów? Widzimy, tak sobie jedzie. Podbój był, no trochę się przechylił na bok, no ale co dalej? No jedzie, jedzie, jedzie. No! Nagle samochód skręcił, no jest tak. O, już prawie, o, to akurat nie widać, ale potencjalnie mógł sobie nawet wysadzić ten motor. O proszę, mamy kolejną taką rzecz, że policyjny outfit w połączeniu właśnie z tą maską konia wygląda bardzo zabawnie, to można powiedzieć. No i widzimy tutaj, jak to wygląda. No dosyć, dosyć zabawnie ta maska się spłaszczyła. A to mamy kolejnego nagranie, chyba z Xboxa będzie pochodziło, czyli Griefer Fail. Cały czas go bierze, bierze, próbuje go potrącić. Co się wydarzy? Czy pozwoli mu... O! Pozwoliło mu wstać, ale to akurat błąd gry, że tak to określmy. No i na auto aimie ściągnął ziomeczka i rozwalił auto. No niestety, nie każdy ma ta akurat tutaj szczęście od gry, można było powiedzieć, by było akurat w tym miejscu. O, mamy tutaj ziomka, że wziął sobie właśnie darmowy samochód w tym tygodniu i dziękuję Rockstarowi. W zasadzie to są dwa darmowe samochody w tym tygodniu. Jeżeli jeszcze nie wiecie, jak zdobyć te dwa samochody, to film, mam nadzieję, że teraz wyświetli się tam w prawej karcie. Jeżeli nie, no to na kanale po prostu się nazywa, jak odebrać dwa darmowe samochody w tym tygodniu oraz co warto. Po 12 latach czekania dziękuję Rockstar. I tu mamy zdjęcie ziomeczka z radiowozem w stroju policjanta. Ty patrzcie, to jest dopiero dobre. I ja nie mogę, co za tam dzienny spread, nie? Czyli różnica, nie? Tak to w sumie tak, nie wiem, jak to inaczej można przetłumaczyć spread. Patrzcie, mamy dziuplę, mamy tutaj Martina Madrazo obok oraz mamy paczkę Geralta. Naprawdę ciężko jest o lepszą możliwą rzecz, jeżeli chodzi o codzienne aktywności. Bardzo ciężko tutaj no, trudna rzecz, która do zrobienia w GTA Online jest jakby teraz, nie? Jakby on zrobił ją teraz właśnie w tym momencie. To jest właśnie zjazd z góry Chiliad do tego punktu. No i widzimy, że bardzo dużo sobie tutaj skacze oczywiście po górach. Przebija go na każdym możliwym pagórku, jaki istnieje. A bardzo mało czasu w ogóle też jest tutaj, jak tak widzę, nie? Że tylko 54 sekundy są, żeby to rzeczywiście zrobić. To naprawdę tutaj trzeba pędzić. A niestety jeszcze restartowanie tych prób czasowych jest dosyć uciążliwe, więc no, też tym bardziej. Namalowałem najbardziej ikoniczny loading screen. Trzeba szczerze przyznać, że bardzo dobrze wyszło. Akurat może ten... Ale bardzo dobrze, nie? Ładnie to wygląda. Ciekawe, w jaki sposób on to sobie robił. Czy po prostu popatrzał na to i rysował, czy nie wiem, sobie przełożył kartkę do monitora, wiecie, leciał tak ołówkiem. Proszę, mamy tutaj ziomeczka, który się pyta, jaki jest najlepszy samochód policyjny do zakupu. No i wkleił zdjęcie, o prawie że wszystkiego, bo trochę jeszcze zostało. Szczerze mówiąc, dla mnie osobistym zdaniem nie ma znaczenia, który się kupi. Raczej to tylko ten, który ci się rzeczywiście podoba. Ale zobaczmy, co ludzie napisali. Dobra, więc tak, pierwszy tutaj napisał, że Terminus Patrol, oczywiście kiedy on ma tą zniżkę i jedyny tam opancerzony PPV offroadowy i że to brzmi spoko, do tego jest szybki jak nasuwa. Kolejny zaś pisze niezamaskowany cruiser. Ma tutaj tam unikalną właśnie cechę jako ten policyjny radiowóz. Mianowicie kiedy jest ten Popstar Payphone, czyli chodzi tutaj o misję od Franklina na telefon i że on się wtedy tam łapie, jakby on działa. Bo tam pamiętam, że była jedna taka misja, że trzeba było radiowozem złapać kogoś. No to może rzeczywiście. Ale tylko tego podam, nie? Dlatego mówi, że jest najtańszy ze wszystkich. Ktoś inny Gunset Interceptor and Mode to the Stealth Car, czyli na niewidoczny. Ktoś inny zaś mówi, że D10 Pursuit, ponieważ jest to super samochód dla policji i że wygląda do tego fajnie. Dlatego Terminus i ma właśnie te płyty pancerne, gdzie można trochę więcej wytrzymać tych, no, eksplozji. Czyli w zasadzie jak tutaj można by się spodziewać, powiedzą w zależności od tego, co można nimi rzeczywiście zrobić, nie? Prawda jest taka, że te radiowozy się wiele od siebie nie różnią, więc który ci się w zasadzie podoba, ten moim zdaniem jest warto sobie po prostu zakupić. Jeżeli ci się jakiś podoba, no to możesz sobie po prostu go kupić. Jeżeli nie, no to też nie. Bo trzeba zwrócić uwagę, tak tutaj widzicie po tych cenach, że to nie są tanie rzeczy. To jest dosyć droga właśnie zabawka, więc też żeby sobie nie przesadzić. No chyba że stricte chcecie zebrać sobie całą kolekcję radiowozów. Proszę, kolejny tutaj wrzucił ciekawostkę. Jeżeli zadzwonisz na ten numer, usłyszysz muzykę. No i tutaj jest ten numer, no i dzwoni on w GTA Online pod ten numer. Jest wiele takich w sumie numerów w GTA 5, który właśnie jeżeli zadzwonimy, no to usłyszymy sobie coś, jakąś po prostu ciekawostkę. Co tu się wydarzyło? Czekajcie jeszcze raz. Jedzie ziomek na motorze.
Jedzie, jedzie. Nagle się autobus znikąd pojawił. Autobus znikąd. No ale to jest na sesji publicznej, to... Może właśnie przez to. O! Tam też jedzie, też się coś nagle pojawiło dziwnego. Ja wiem, że to wygląda, jakby właśnie tutaj, nie wiem, pracował na rurze. No i widzimy, że to jedno się metalowe coś zaczepiło. Oto, no i tak się kręci, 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 aż sobie ostatecznie wybuchnęło. W końcu jestem bogaty znowu. No i ma 35 milionów na koncie. Ja bym bogactwo w GTA Online w sumie, że 35 milionów można byłoby określić jako bogactwo w GTA Online. W teorii jak wyjdzie nowy DLC, to od razu cię na nie stać. Tak zazwyczaj, bo to około 20 milionów jest, tak do 30, więc no można tak powiedzieć, chociaż raczej taką równą liczbą byłoby po prostu setka. Od 100 milionów raczej na pewno można mówić, że ma się już bogatą postać. Mam 1650 godzin w tej grze i jedyną rzeczą, jaką on tutaj robi, to jest właśnie so down is far is giving people ride, czyli jedzie sobie ziomeczkami i po prostu prowadzi sobie ziomów, nie? Tutaj nawet dostał i go podwiózł, nie? Ale tutaj widzimy, nie? On strasznie ładnie zasuwał, nie? Cały czas na full speedzie dosłownie. Mamy następnego, że chciał on tutaj to zapostować. Dobrze, no jedzie sobie... Kurde, zapomniałem, jak się ten pojazd nazywał. Ale widać, że robi sobie drifty, no. No dobrze, no nawet mu tutaj oczywiście te drifty wychodzą. Zwłaszcza trzeba też powiedzieć oczywiście, że to nie jest pojazd, który z tego co pamiętam w ogóle ma kółka driftowe, więc driftowanie w GTA Online w taki sposób było dosyć utrudnione, powiedziałbym, że nawet bardzo. Tak te pojazdy się trzymają po prostu trasy. To nie jest akurat GTA 4, gdzie akurat kierowanie samochodem, motorem jest bardzo trudne, więc jest szczerze mówiąc banalne wręcz. A w czwóreczce to było bardzo ciężko. Też dobre pytanie, ile z was w ogóle grało kiedykolwiek w czwórkę? Obiecuję, że to była najbardziej losowa rzecz, jaką zobaczył. Zrespił sobie Iron Mula, no i wziął sobie hak, no i co on zamierza zrobić? Zamierza on zabrać ten tam coś, nie? No, co? Skąd ta ciężarówka, jak ta ciężarówka w ogóle mogła spaść? Że na moście jest. Może coś się nie załadowało z góry. Ty, ale to dobre z tą ciężarówką, kurde. W końcu skończone, nie? I siedzi sobie tutaj on swoją postacią w jacuzzi. Strzelam, że to w sumie niemiecki może być, mianowicie po tym słowie. I ma na koncie tam ponad 201 milionów. No to jest raczej, można nazwać wprost, że raczej skończyłeś GTA Online, jak masz taką kwotę. No jeżeli masz oczywiście wszystkie biznesy kupione, no to raczej można powiedzieć, że jesteś już ustawiony tak do praktycznie końca gry. Ja sam się zastanawiam, nie? Bo mimo wszystko z mojej pozycji, tak kiedyś to mówiłem, że wbicie <laughs> miliarda sobie gotówki w sumie nic nie zmienia, a tej postaci tylko ładnie wygląda. Do premiery GTA 6 jeszcze trochę zostało, więc w teorii mógłby coś takiego zrobić, nie? No to nawet robiąc same napady na Cayo Perico, nie?
Bo za napad mniej więcej można by było cenić te 1 500 000. No mi tam brakuje trochę ponad 300 tysięcy, no to takich napadów bym musiał zrobić wtedy, że zakładając, że każdy 1 500 000, no to 450. To wydaje się być liczbą sporą, ale w zasadzie to tylko mówimy o samych napadach na Cayo Perico. Są jeszcze inne rzeczy, na których można zarabiać. Mimo wszystko wydaje mi się, że dałoby radę coś takiego nazbierać, nie wiem, czy w miesiąc to byłoby realne rzeczywiście. Dałoby radę, no może nie, że 300 milionów w miesiąc, ale setkę na pewno dałoby radę na luzie nazbierać w miesiąc. Nie by było w sumie sobie zrobić coś takiego, że rzeczywiście zobaczyć, ile dałoby radę w miesiąc zarobić w GTA Online, tak grając, nie? To byłoby straszny taki tryhard, trzeba byłoby przyznać. O nie, jak to wygląda beznadziejnie. Oficer Kotek melduje się na służbie. <laughs> Jak to dziwnie wygląda w ogóle. Ktoś tutaj napisał coś takiego. Ktoś na mojej sesji grał w GTA Online przez 5 lat. No i pokazał, że tutaj ileś w przegranym czasie w GTA Online 1473 dni. Ogólnie zarobiona kasa to jest prawie tam 3 miliardy dolarów. Do tego ma 2090 poziom. Pewno awczył oczywiście, to trzeba powiedzieć, ale on ma na przykład bardzo dużo zarobione, jeżeli chodzi o to. No pewno trochę awczył, trochę grał. Bardzo dużo, nie? To jest spędzone czasu. Ale on ma i tak takie konto, że jakby skasować tą dwójkę, to dalej mimo wszystko stać go praktycznie na wszystko w tej grze. Ja chyba z tego, co pamiętam, mam, jeżeli chodzi o ogólne takie statystyki, to 1,1 miliarda, chyba 1,2, gdzieś coś w tym stylu to jest. Chociaż można w sumie zobaczyć. Dobra, jesteśmy na moim tutaj koncie i pokazuje, że łączny przychód to jest 1,1. Łączne wydatki to mamy prawie że 500 milionów. No mam drugie tyle przy sobie. Można powiedzieć, że dodając sobie te dwie wartości, to niedawno przekroczyłem 1,1. Liczba zabitych graczy 4989. O, i też mamy to. Czas spędzony w GTA Online 104 dni, 13 godzin. No tamten to wychodziłoby, że miałby jeszcze 14 razy tyle co ja. Ja czasem nienawidzę tej gry czasami. Jedzie sobie tutaj policyjnym tym pojazdem. Kurde, zapomniałem. Scepter mu po prostu było. Jedzie na full speedzie do kryjówki Vincenta, no i co tutaj takiego w takim razie się wydarzy? Jedzie, jedzie, jedzie. Pewno auto, zgaduję, że jakieś będzie na środku. A, to bot po prostu był i bot go rozwalił. Ale tak na pełnej w ogóle wleciał ten bot, kurde. No i dobra, zobaczmy sobie w takim razie, co będzie tutaj ostatnie. Niechaj w takim razie będzie to. Czemu mój samochód gra ze mną tak twardo, tak to można powiedzieć, czyli że próbuje wejść i się zacina. Wydaje mi się, że to jest wina tego, że po pierwsze jest na sesji publicznej. Teraz dopiero, jak widzimy, dostał tego, no jak to można nazwać właśnie, że teraz dopiero on dostał powiadomienie, że w ogóle jest prezesem, więc może po prostu to znaczyć, że w jego sesji jest ten samochód, ale kogoś sesji nie ma tego samochodu. Przynajmniej tak ja bym to rozumiał, nie? Że po prostu są lagi. Zwyczajnie są lagi na sesji i to jest wina tego. No i też tym samym wydaje mi się, że możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Także to byłby na tyle i do następnego, cześć.